Dobry wieczór, Wrocław, siemanko, cześć. Dobry wieczór, siemanko, cześć. Bardzo fajnie we Wrocławiu, jest troszeczkę podobnie jak w Bydgoszczy, tylko ludzie tu mają zęby. Słuchajcie, szedłem dzisiaj ulicą Świdnicką i gościu rozdawał ulotki. I ja wziąłem i było napisane: znajdź lepszą pracę. I ja mu oddałem, mówię, nie, stary, to dla ciebie. <laughs> Siema, siema. Też byłem dzisiaj w Żabce i dziewczyna pyta, przepraszam, czy jest pan osobą palącą? Ja mówię, Ajkos, Glo? I ona, nie, czy masz szluga? Ja mówię, no mam. Ona, a mogę dwa dla kolegi? I mówię, kurwa, jak jak w Bydgoszczy. Ale słuchajcie, też nie ukrywam, że jestem trochę zmęczony, bo miałem wolne i byłem z moim wujkiem na urlopie. Wujek alkoholik, okrutny alkoholik. On ma wszywkę Esperal zaszytą w pośladku, nie może pić alkoholu, a bierze wódę i mówi, za tych, co nie mogą, i pije sam. Macie? To jest taką sknerą, że pojechaliśmy nad Bałtyk i on stwierdził, żeby zaoszczędzić, żeby mieć więcej hajsu na wódę, że nad polskie morze weźmie swoją gofrownicę. Czajcie? Ja mówię, wujek, to tak jakbyś zabrał komary na Mazury. Jakbyś dziewczynę z penisem zabrał do Tajlandii, tak się nie robi. A później pojechaliśmy na Kaszuby. I ja mi się tam nie podobało jakoś, ja tych Kaszubów nie polubiłem. Jeśli tu są jacyś, to sorry, ale ja was kurwa nie lubię, bo... Bo Kaszubi twierdzą, że oni mają swój język kaszubski. A według mnie to jest duża grupa ludzi, która niepoprawnie wymawia wyrazy, wiecie? Zamawiam gofra w budzie i gościu do mnie, chłopie, w ogóle wszystko per chłopie. Chłopie, kaj ty idziesz, chłopie, chłopie, tu się patrzysz, chłopie. Jakaś dziewczyna szła, chłopie z cycami, podobasz mi się, chłopie. I on się mnie pyta, chłopie bez cyców, a, a tego gofera to chcesz z cekrem czy bez cekru? Ja mówię, z cukrem. A u nas się mówi z cekrem. I już mam takie, dobra, typ jeździ za darmo autobusami, już, już czaję to, nie? I mówię, dobra, daj z cekrem. Ty dełnie. Nie będę.
Albo inna pani sprzedawała herchliki w food trucku. I to były chruściki. Ona nie mówiła food truck, tylko jedzeniowy samochód, chłopie. I miała napis herchliki, najlepsze na świecie. Ja się pytam, y, proszę pani, znaczy tam chłopie z cycami, czy te, y, czy te herchliki są dobre, bo jest napisane, że są najlepsze na świecie, ale czy są smaczne? I ona, no chłopie, najlepsze na świecie, chłopie. Ja mówię, no tak, ale czy są dobre? No, no, no najlepsze na świecie, chłopie. Bez tytułu. Ja mówię, a pani smakują? Ona mówi, nie. Może z cekrem. O, więc tam długo nie zabawiłem. Pojechałem do mojej rodzimej Bydgoszczy. Ale bardzo śmieszny dialog słyszałem na przystanku. Dwóch młodych gości rozmawiało. I jeden tak do drugiego mówi, tak pali peta i mówi: ty, kurde, bo ja nie wiem, nie? Mam zagwozdkę, nie? Bo dzisiaj widziałem albo Downa, albo Mongoła. I drugi, a miał jastrzębia na ramieniu? Nie miał. To dał. Tak samo <laughs> słyszałem bardzo dziwny tekst, którego użył speaker radiowy. Taki bardzo podekscytowany speaker mówi: o, lato, sezon na kąpiele, ale i sezon na topielców. Kto tak mówi? Tak jakby, o, wiosna, sezon dla zakochanych, ale i dla gwałcicieli. Ja się przyznam, że bardzo nie, nie przepadam za radiem, bo mam wrażenie, że w naszym radiu ciągle lecą reklamy. I właśnie najgorsze są reklamy takie leków na strefy intymne dla kobiet. Bo one lecą o czternastej we wtorek. Faceci nie mają takich reklam. Kobiety są okrutne w tym. Tam jest dialog córki z matką i matka tam mówi, córka do mamy mówi: mamo, mamo, bo tu psi, psi tego, tu yy, psiocha mi zalega, tu yy, cewa przemarzła, ja, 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 i tu nie działa nic. I mama mówi: a brałaś Vaginal Forte? Nie, ale mam tylko psiochamol Max. I mama, no to weź se wklep, tam zrób świecę i ci przejdzie. A faceci nie mają takich reklam. To nawet by, to by inaczej wyglądało, że syn przychodzi do ojca i mówi: hej tato, hech, wiesz co, mam stulejkę. I stary tak, Jezu, Boże, nie mów o tym nikomu.
Labusie jebany. Zresztą ojciec by nie potrafił pomóc nawet. Ojcowie nie wiedzą, jak się pomaga. Bo ojciec by powiedział, nie wiem, stulejka to nie wiem, natnij nożem, polej wrzątkiem, nie wiem, matka tak z pomidorami robiła, nie wiem, daj, daj mi spokój. Ale wam też się przyznam, że sam dostałem propozycję wzięcia udziału w reklamie szamponu do włosów, Biały Jeleń. Spytałem się tego pana od marketingu, dlaczego wybór padł na mnie. On mówi, no bo jest pan biały.
I jeleń.
I on, no i... I on, no i rucham twoją żonę. Mówię, jak to wygląda? Normalnie biorę ją na tapczan i mówię, nie, to reklama. Ale nie przyjęli mnie, bo mam siwe włosy i źle by to wyglądało w ekranie, że mam